Cześć, Aneta Gibek-Wiśniewska. Odkrywamy potencjał, już przeszło 25 lat pracując z zespołami, a dzisiaj bardzo kluczowy temat, czy faktycznie ekspert zewnętrzny może pomóc w rozwiązywaniu trudnych tematów w zespole, w tym również konfliktach. Zapraszam Cię do obejrzenia, no i oczywiście do komentowania.
Witaj w podcaście Wybieram Rozwój. Do słuchania zaprasza Aneta Gibek-Wiśniewska.
Mamy różne sytuacje, w których zespół musi się zmierzyć. Czasami mówimy, że są to różne pory roku dla zespołu. Od wiosny aż po zimę i czasami ta zima nastaje w zespołach, czyli wieje takim chłodem, kiedy wchodzę jako ekspert, że w zasadzie trudno w ogóle sobie wyobrazić, że tam na wiosnę jeszcze może jakiś owoc się pojawić, a w zasadzie kwiat, który dopiero będzie mógł dawać owoce. I faktycznie tak jest, że są sytuacje, kiedy bardzo mocno zespół skonfliktował się, różne tego były podłoża i bardzo ważna rzecz, długo to już trwało. Czyli ktoś machał za często ręką na zasadzie, ach, jakoś to będzie, ach, pewnie się dogadają, a pewnie to jest jakiś etap. Nie, to wszystko jest w worku, ach, które nie przejdzie samo. Jeżeli ludzie nie są nauczeni, nie mają narzędzi, jak wychodzić z konfliktu sami, jak reagować na pierwsze symptomy trudnych sytuacji, niestety sobie nie poradzą i ten konflikt będzie rósł, rósł, rósł. A często pytają mnie liderzy, dyrektorzy, prezesi potężnych firm, spółek, jak i kiedy faktycznie, jak rozpoznać, kiedy zaprosić eksperta i dwa, czy faktycznie ekspert jest potrzebny. Okazuje się, że badania pokazują, że aż 60% o wiele łatwiej i szybciej i w zgodzie zespoły skonfliktowane wychodzą przy obecności mediatora, eksperta w postaci, może być to mentor, który potrafi zarządzać konfliktem, bo to o to tutaj chodzi, jak zarządzać konfliktem bądź trudną sytuacją, bo niekoniecznie ktoś nazywa to konflikt, a po prostu trudną sytuacją w zespole. I patrząc z tej perspektywy, czym różni się bardzo dobrze przygotowany może dyrektor, może lider w danym zespole, zależy jak struktura firmy jest rozbudowana, od takiego mediatora czy osoby jako eksperta. Możemy powiedzieć, że jeden i drugi może być rewelacyjnie przygotowany, ale czym różni się taki ekspert zewnętrzny? No przede wszystkim tym, że nie należy do części zespołu. I w momencie, kiedy bardzo często ja wchodzę i zespoły są mi przekazywane do przepracowania trudnych sytuacji, Słyszę od osób, które zarządzały, że one już poczyniły pewne starania, próbowały, żeby ten zespół się otworzył. Często ten zespół się nawet otwiera, coś przekazuje. Natomiast trzeba zaznaczyć, że inaczej jednak będzie komunikował do samego, bo też często takie mam sytuację, dyrektora, czyli szefa wszystkich szefów, czy nawet do bezpośredniego lidera, dlatego że zawsze w tyle głowy będzie informacja, to jest mój przełożony, to jest mój pracodawca, muszę mimo wszystko uważać na pewne słowa, muszę je ważyć, muszę na tyle je precyzować, żeby mi się to jednak rykoszetem nie oberwało. I patrząc przez ten pryzmat, kiedy wchodzi osoba z zewnątrz, która oczywiście zachowuje się jak profesjonalista, czyli wszystkie rozmowy traktuje jako poufne między nami, wydobywa z tych rozmów wyłącznie to, co jest potrzebne do przepracowania, a nie nakręca jeszcze bardziej zespół, czyli szuka narzędzi na rozwiązania, a nie otwiera jeszcze bardziej historie, które chcielibyśmy jak najszybciej pozamykać. Czyli ma bardzo dobry warsztat pracy. Powoduje to to, że osoby nie muszą analizować w tym, kiedy przekazują informacje, co faktycznie w tej historii się wydarzyło, każde słowo, dlatego że jest to osoba z zewnątrz. Oczywiście istnieje pewna obawa, czy do tej osoby się otworzyć, natomiast jeżeli taki mediator, ten ekspert bardzo dobrze przygotuje ten zespół, da im tą świadomość, że to zostaje między nami, ja mogę to potwierdzić, ponieważ na co dzień jestem w takich zespołach i nie mają z tym problemu, dlatego że ja przeszło 25 lat pracując z tymi zespołami daję dowód na to, że tak się też dzieje, że to nie wychodzi poza. Zresztą ja nie mam czasu na to, żeby o tym opowiadać poza <laughs> takim spotkaniem, które mam 1 na 1. Moje notatki nie zawierają imienia, nazwiska danej osoby, tylko zawierają, gdzie jest ten punkt najważniejszy dla tego konfliktu, dla tej trudnej sytuacji i poszukuje od razu moja głowa, co ja z tym mogę zrobić. Czyli po tych spotkaniach, które są diagnozujące problem, ja wychodzę i nie mówię, a bo Zosia to, a Krysia, a Zbyszek, tylko rekomenduję, zrobimy to, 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 to. Czyli takie działania, które mają być uszyte na miarę tego problemu, skali tego problemu, bo ja jestem w stanie określić, na jakim poziomie tą skalę mamy od 0 do 10, bo też inne narzędzia użyję, kiedy to jest początkowy konflikt, a inne, kiedy jest to konflikt na 10, czyli już na najwyższym stopniu.
I jednocześnie będę potrzebować pracodawcy o tyle, żeby ten pracodawca mógł, w zależności od tego, jakie ja rekomendacje dam, wspierać moje działania. Być może dodać jakieś działania zarządcze, być może na przykład zespół potrzebuje bardziej opracowanych systemów, na którym będą pracować. No to zanim ja je zarekomenduję do zespołu, no potrzebuję pracodawcy, żeby to omówić, czy jest to możliwe, czy niemożliwe na ten moment w firmie. Jeżeli niemożliwe, to co możemy innego zastępczego dać, żeby ten zespół mógł z tego poziomu być tutaj zaopiekowany. I to przez to, że taka osoba ma różne i zarządzała różnymi takimi trudnymi sytuacjami w zespole, jest jej o wiele łatwiej podać na przykład sam przykład dla tego zespołu, opowiedzieć historię. Słuchajcie, sytuacja na temat tego, z czym wy się borykacie, wiele razy była już na moich warsztatach. Przepracowaliśmy w różny sposób. Zobaczcie, w taki, w taki, w taki. Jaki sposób dla Was byłby najlepszy? Na co Wy jesteście dzisiaj gotowi? Czyli ja dopytuję zespół o historię, przekazuję różne historie, które są historiami wyjścia z danych sytuacji. Rozmawiam z przełożonymi, czy to, co jest w mojej głowie jako rekomendacja, jest możliwe z poziomu danego pracodawcy, a następnie rozpoczynam proces wdrożenia tego, co pomoże wyjść z tej trudnej sytuacji i jak to na naszym tutaj kanale mamy, odkryć potencjał na nowo, nauczyć się nowych kompetencji po to, żeby móc funkcjonować w zespole jeszcze lepiej, jeszcze lepiej na zasadzie jeszcze lepszego samopoczucia. I to jest naturalne. Chcę dodać, w każdym zespole jest wiosna, lato, jesień, zima. Naprawdę, to jest taki cykl, który na różnych etapach przechodzi. Jest to cykl funkcjonowania firmy, funkcjonowania zespołu i kiedy dochodzimy do ściany, oznacza, że my jako cały zespół, jako cały organizm wręcz chcemy czegoś nowego, świeżego. I więc często się okopujemy po to, żeby wyjść z pudełka komfortu i zbudować coś nowego na wiosnę. Czy ktoś z Was, jak obserwuje zimę, obserwuje, jak wyglądają drzewa owocowe na zimę, patrząc na nie, jest w stanie sobie wyobrazić, że tam będą kwiaty na wiosnę? Gdybyśmy o tym nie wiedzieli, moglibyśmy powiedzieć, że to drzewo usycha, to drzewo nie da żadnych owoców. Natomiast my wiemy, że da. I mediator, ekspert wie, że nawet kiedy mamy zimę, to jest możliwość, żeby tam pojawiły się kwiaty na wiosnę, żeby były nowe pomysły, może pewne rzeczy potrzebują nowych rozwiązań. Ta potrzeba nowych rozwiązań często budzi się w trudnych sytuacjach. Nie bójmy się ich. Natomiast z poziomu osoby totalnie zarządzającej, czyli już najwyższej, na przykład dyrektor, prezes, wchodzenie do zespołu, który wymagałby zauważenia na wielu poziomach, naprawdę na wielu. To jest praca koncepcyjna, w którym momencie, jakie zdanie, jaki temat, jaki obszar. To jest tak wnikliwa praca, którą robi taki ekspert, że dyrektor, prezes, lider, nawet rewelacyjnie zarządzający, zawsze będzie postrzegany, że jest częścią tego zespołu. Osoba z zewnątrz zawsze jest bardziej neutralna i jeżeli ten zespół się otworzy, o wiele łatwiej mu przepracować pewne rzeczy, o wiele łatwiej mu się do pewnych rzeczy przyznać. I mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że gdyby w moim zespole była trudna sytuacja, wolałabym ją, pomimo że mam wiedzę ekspercką potężną, wolałabym go oddać osobie trzeciej, jeżeli oczywiście byłaby taka już potrzeba, bo tyle by się nawarstwiło, nie dopuszczam do takich sytuacji, ale gdyby, dlatego że zespół też będzie inaczej pracować, jeżeli by weszła osoba trzecia. W odpowiedzi na pytanie, czy warto, czy nie warto, zostawiam Was do udzielenia takiej odpowiedzi na to pytanie. Natomiast ja mogę powiedzieć, że właściwie za każdym razem, kiedy wychodzę po przepracowaniu trudnych sytuacji, czy wtedy, kiedy już wiosnę zaczyna widać w zespole, bo wtedy wychodzę z takiego zespołu, za każdym razem słyszę cudownie, że Pani jest z nami, że była Pani z nami, ponieważ właśnie teraz zrozumieliśmy, że ktoś z zewnątrz daje zupełnie inne spojrzenie, nie jest sam w konflikcie. To tak jak lekarz nie stoi przy stole operacyjnym swojej rodziny, nawet jak jest rewelacyjnym ekspertem, no bo czasami za bardzo chce i to za bardzo chce, za bardzo mu zależy, powoduje, że może mu ręka zadrżeć. I tak samo jest tu. Nie, że mediator <laughs> mniej chce, prawdziwy mediator chce, ale czyniąc pewien proces jako proces zawodowy, łapie i musi złapać na tyle dystansu, żeby mu ręka nie zadrżała. Ja Wam życzę, aby te trudne sytuacje były szybko zauważalne, żebyście sami mogli je przepracowywać, udoskonalać, ale nie bójcie się, jeżeli czasami zawieje trochę zimą i śniegiem, złapcie kilka płatków, ulepcie bałwana i zobaczycie, jak pięknie się roztapia, kiedy ktoś taki jak ekspert zewnętrzny wejdzie, ulepi z Wami tego bałwana, a potem pozwoli mu się po prostu roztopić na wiosnę i zostanie tylko marchewka. Potem ta marchewka w zespołach u nas zostaje na zasadzie takie hasło, że jeżeli faktycznie ktoś przekracza pewne granice, mówimy marchewka i taki to ślad po tym bałwanie emocjonalnym pozostaje.
Jeżeli ten materiał miał dla Ciebie sens, napisz to do mnie, podziel się informacją. Jeżeli ja mogę też Ci pomóc, jakkolwiek zdiagnozować tą sytuację, czy ona jest faktycznie już do przepracowania przeze mnie, czy innego eksperta, czy też po prostu sam możesz się za to zabrać, daj znać, zadzwoń do nas, skonsultujemy tą sytuację po to, żebyś mógł spać spokojnie i Twój zespół. Jeżeli ten materiał jest też ok dla Ciebie, przekaż osobom dla Ciebie ważnym, niech absolutnie nie czekają, żeby ta łagodna zima przeszła na potężny lodowiec, tylko żeby jak najszybciej weszła w fazę wiosny. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.